Witam serdecznie. Ryszard Borowiecki. Chciałem Państwu coś pokazać. Tak wygląda wybuch wulkanu. Wybuch wulkanu na wyspach oczywiście francuskich. To dawne kolonie, a właściwie współczesne też. Nie można powiedzieć, że nie. Ale ten wybuch wulkanu, ponieważ jest ascendent w byku, a odbył się on dokładnie dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie ósmej czterdzieści jeden. To bardzo interesujący moment w historii w ogóle człowieka, ze względu na to, że ten wulkan będzie odgrywał główną rolę w klimacie naszej planety. To właśnie od tego momentu możemy nazwać, że najbliższe kilka lat będą bardzo ciężkie dla nas wszystkich. To jeszcze raz pokazuję ten kosmogram. Słońce w Baranie charakteryzuje bardzo ważną rzecz. W dodatku jest w najbardziej newralgicznym miejscu, jakie jest możliwe. To Słońce znajduje się w duadzie Skorpiona. I tutaj trzeba przyznać, że ascendent, który jest w byku, ale w duadzie, tutaj w tym miejscu, charakteryzuje koziorożca. Planety wszystkie są ustawione w dwunastym sektorze. Wszystkie są w tym górnym tutaj miejscu, co oznacza niezbyt ciekawie dla nas wszystkich, wszystkich ludzi na świecie. W dodatku wielki wpływ, bo w najwyższym punkcie jest Jowisz i zaraz obok Saturn, Księżyc z Neptunem i Plutonem. Proszę zwrócić uwagę na tą zbitkę tych tutaj planet i tego króla światła, ale odbitego, czyli Księżyca. On jest w bliskości z naszą planetą Neptun. Daje to niezbyt interesujące, bo właściwie obłudę. Nic się nie stało, nic się nie dzieje. Od wielu, wielu lat próbuje się opanować klimat, że klimat podwyższa się, a tu nagle przyroda okazuje się, że jest mądrzejsza i pokazała swoje pazurki, które są zawsze, to powtarzam, że z przyrodą nie ma żartów i przyroda, a właściwie świat, a właściwie ten kosmos reguluje sam sobie, jest Panem i w tym, tej historii, w tej historii naprawdę można wiele rzeczy znaleźć, ale nie tylko znaleźć, tylko opowiedzieć, ponieważ no co tu ukrywać, ale Pluton tutaj na osi odgrywa równą i główną rolę całej tej sytuacji, która jest jakby przestrzeni naszej, naszej osobistej, tej przestrzeni, w której my żyjemy, w której funkcjonujemy i z którą właściwie można by to było nazwać, że jesteśmy. Przychodzą ciężkie czasy. Pluton pokaże dokładnie co, co się stanie, jak to będzie wyglądać. Właściwie przejmę rolę tych wszystkich, nazwijmy to, pseudowładców tego wszystkiego, ponieważ to, co się teraz pokaże, to jest tak zwana zemsta. Zemsta, nazwijmy to planet, nazwijmy to Stwórcy, czy też Boga, ponieważ Bóg nie lubi, jak się z nim igra. A to jest odpowiedź Jego na te wszystkie działania. Jeżeli znasz kosmogram, powiedziałem, gdzie jest, możesz sobie znaleźć tutaj w Wikipedii, gdzie był ten wybuch, wpisać sobie swój program i pomarzyć tylko o nowym jutrze, bo jutro przyjdzie coraz bardziej smutne. Czy ten klimat się oziębi aż tak? Zobaczymy, czy w tym roku w ogóle będą jakiekolwiek wakacje. Nie ze względu na maseczkę, tylko ze względu na chłód, który przyjdzie, który jest, który już jest odczuwalny. A wszystko to jest winą tych, którzy podjęli, podjęli się walki z przyrodą. To ich trzeba za to ganić. Bo jeżeli ktokolwiek podnosi rękę chociażby na drugiego człowieka, to ta ręka zostanie mu I to właśnie to jest ten moment. Ten moment pokazuje nam nasze błędy, nasze błędy cywilizacyjne, ponieważ przyroda się świetnie broni i przyroda ma więcej do powiedzenia niż my w całej historii ziemskiej, ponieważ jesteśmy częścią kosmosu i musimy podlegać jemu, a nie kosmos nam. To jesteśmy przecież synami Bożymi, a nie władcami kosmosu. Kosmos przerasta nas jeszcze i to wiele, wiele tysięcy lat upłynie, zanim będziemy mogli dojść do jakiegoś punktu, gdzie będziemy zdecydowanie rządzić. Ale to nigdy nie nastąpi, dlatego że nie jesteśmy jedyną rasą panów w tym wszechświecie. W tym wszechświecie są inne cywilizacje, które także nas obserwują. Więc nie zadzierajmy nosa powyżej pewnej krawędzi naszego tutaj kotła. Kotła, w którym się dzieje, oj dzieje. A to tak ku przestrodze. I zapraszam oczywiście na dalsze wypowiedzi moje na temat astrologii kosmosu. A ten tutaj kosmogram jest tylko zwierciadłem tego, do czego dążymy i co chcemy czynić. Nie tylko sobie, ale tej planecie. A ta planeta ma swoje chwile. Zapraszam na oczywiście na dalsze opowieści i na te wszystkie historie, a jeżeli chcesz więcej, to wejdź czy znajdź się na w w w kropka a s borowiecki kropka net. Tam jest dosyć dużo filmów. No i tutaj na offsetce Ryszard Borowiecki, gdzie też i zapraszam do przyszłego programu Offsetka T V. Do zobaczenia i do usłyszenia, bo będzie możliwość kontaktu telefonicznego ze mną na żywo.